Once upon a time, a group of explorers went where they shouldn't. Rats. Homeless. Danger. Private area. You can't miss it.
No hej, witam serdecznie. Dziś wyjątkowo inny film, bo i aura inna. Dziś nie będzie pałacy, zamków, dworów, ani bunkrów. Dzisiaj cieszymy się zimą, której dawno nie było. Dzieci nawet nie wiedzą czasami, co to jest śnieg. Dzisiaj jest okazja, aby powspominać. A znajdujemy się na Wzgórzach Piastowskich, gdzie kiedyś, za moich czasów dzieciństwa, był przepiękny wyciąg narciarski oraz tor saneczkowy. I dzisiaj sobie zwiedzimy, jak to wygląda po paro, paru dziesięciu latach. Ścieżka przyrodniczo-leśna do wieży Bismarcka. Oczywiście wieża Bismarcka jest u mnie na kanale. Zapraszam. Też kawał historii. Tutaj jest główne zejście do dawnego wyciągu narciarskiego, gdzie dzieci już niecierpliwie stąd zjeżdżały na sankach. Nie wiem, czy pamiętacie? Starsza młodzież będzie pamiętała na pewno takie urządzenie jak nartosanki. Kiedyś nartosanki mieli tylko ludzie majętni, ale miałem okazję na takim czymś jeździć, ponieważ moje kuzynostwo takie miało nartosanki. Coś wspaniałego. No i wiadomo, kiedyś tutaj śniegu to było tyle, a nie tyle co dzisiaj. No ale cieszmy się z małych rzeczy, bo naprawdę przez wiele lat dzieci nie widziały śniegu. Widziały go jedynie w internecie, a wiadomo, jak to w internecie. Ale dzisiaj właśnie jest okazja i taka aura zimowa, bowiem mamy styczeń dwa tysiące dwudziesty piąty rok. <clears throat> Korzenie tutaj były od zawsze, ale jak była gruba warstwa śniegu, taka poducha śniegowa, to tych korzeni naprawdę się kompletnie nie czuło. No i ja, jak byłem dzieckiem, chłopcem, chodziłem do szkoły, no kto nie chodził na wagary? To czasami były takie dni, że zamiast do szkoły to się tutaj przyjeżdżało cieszyć śniegiem i naprawdę od rana do późnych godzin nocnych non-stop się tutaj zjeżdżało z jednej góry na drugą i na torze saneczkowym. No i wiadomo, jak się wracało o północy do domu, cały mokry, oblepiony śniegiem jak miś, no to jakie były konsekwencje? Każdy, kto był na gigancie, no to wie, co było. <laughs> Ale naprawdę to nie odstraszało. Popadałem czasami w recydywę <laughs> i ponownie tutaj przyjeżdżałem na sanki, bo wiadomo, nic tak dzieci nie cieszy zimą jak śnieg, jak sanki. Tam kiedyś stała budka na bilety, można było kupić. Był wyciąg linowy z siodełkami i sobie wjeżdżało się na górę. No to były lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte. Później już wszystko zamarło. Z perspektywy czasu wydaje mi się, że góra kiedyś była większa, ta co nam się mniejsza wydaje. Ale i tak jest dzisiaj też bardzo duża. No i tutaj właśnie była budka, taka fajna drewniana. Po niej już dzisiaj ślad zaginął. I pamiętam, jak byłem chłopcem, zjeżdżając z tamtej góry na sankach, jakoś mnie pociągnęło, że wjechałem czołowo dosłownie w to. <laughs> Dosłownie w to wjechałem. A tam jest druga góra, ona była kiedyś większa. To była taka ze skocznią. Dzisiaj już tej skoczni nie widać. Tutaj nawet już drzewa rosną, kiedyś tych drzew tutaj nie było. To są młode drzewka. A tutaj po prostu była jedna wielka góra z taką skocznią. Nie? Jak się zjeżdżało, to było tylko dla odważnych. Tam naprawdę jest spory kawał. I jak się zjeżdżało z tej góry, to się tak skakało i cyk. No i tutaj były liny, że się wjeżdżało na górę jedną stroną, a drugą zjeżdżało się, zostawiało się tam fotelik, siodełko I tak cały dzień. A dzisiaj, no jest śniegu naprawdę, tutaj dosyć sporo. I mamy dzisiaj takie czasy. Zobaczcie, śnieg jest. Jest, a parę lat nie było śniegu. Dzisiaj śnieg jest i dzieci nie ma. Dzieci dzisiaj siedzą przy smartfonach. Taki mamy czas. Czasy się bardzo, bardzo zmieniły. Tam z kolei jest tor saneczkowy, który sobie zaraz zobaczymy. Mogę mieć lekką zadyszkę, ponieważ ta góra jest naprawdę wysoka. Więc wybaczcie, że tak sapię. No i jesteśmy na górze. Tak wygląda góra. Taki mamy piękny widok. Naprawdę jest spora ta góra. Jak na dziadka, który ma pół wieku. Myślę, że nie jest źle. I zobaczcie. Czas stanął w miejscu. Nawet lamp już nie ma. To wszystko było oczywiście oświetlone. Słupy do prądu. No i tutaj wyciąg już zakręcał. I to kolejna, kolejna ekipa wsiadała. Jeden pan z pieskiem tylko. Z owczarkiem belgijskim. A tak zobaczcie, nikogo nie ma. Smutne to naprawdę, bo jak wiemy, znamy życie. Śnieg cieszy nawet dorosłych ludzi, a co dopiero dzieci. No a tam dalej kolejna górka oczywiście. I tak to wygląda. Tam natomiast właśnie jest tor saneczkowy. No też niewiele za nim, po nim zostało. Tak naprawdę. O. Tutaj pozostałości po kolejnej budce. A tutaj mamy tor saneczkowy. Tak to wygląda dzisiaj. Jesteśmy na torze saneczkowym. Akurat nie ma śniegu na torze saneczkowym, ale jakiś śnieg, to widzę, że do dzisiaj tutaj można sobie spokojnie zjeżdżać. Upływ czasu, jaki minął, tak naprawdę nie zmienił zbytnio tego. Aczkolwiek to było kiedyś bardziej ładnie wygładzone, tak? Że się na bokach czasami na zakrętach jeździło. Oj, wierzcie, że dla takiego dzieciaka była to taka adrenalina. Na przykład na tym zakręcie, tak tego nie widać, a to jest dosyć mocno, mocny zakręt. Tutaj się tak już na sankach leciało, nie? Tu już szło się bokiem.
Tu już szło się bokiem, tam jest kolejny zakręt w lewo i na sam dół. Ale nie będziemy tam szli. Cofniemy się troszeczkę do góry. No jesteśmy znowu na górze. Skąd ludzie już sobie zjeżdżali. No powiem wam, że dziś też jakbym miał zjechać stąd, z tej górki, to jest adrenalina naprawdę, nie? Zobaczcie, nie ma ani jednego śladu po, po sankach. I ani jednego dziecka. Coś niesłychanego. Co za czasy. I tamta góra, nie? Ona jest naprawdę wysoka. I tak już jest mniejsza niż kiedyś, ale do dziś robi wrażenie. No nic. Dzisiaj był inny filmik niż zawsze. Tak jak powiedziałem, ani w żadnym pałacu, ani w bunkrze, ani w dworze, ani w zamku. A na Wzgórzach Piastowskich, tak zwana Tatrzańska, miejsce mojego dzieciństwa i myślę, że nie tylko mojego. Myślę, że nie jestem jedynym osobnikiem w tym mieście, w tym świecie, który tutaj ma jakieś wspomnienia. Dzięki jak zawsze za kolejną przygodę. Muszę uważać pod nogi, bo jest naprawdę stromo. Dzięki za każde polubienie, dziękuję za każdy komentarz. Ja wiem, że duża spora osób z Was ogląda, bo mi pokazuje wyświetlenia i kto ogląda. Wiem, że mało osób da łapkę w gó- daje łapkę w górę. A tak naprawdę to Ciebie nic nie kosztuje. Ty nie płacisz za to. A pomagasz budować ludziom fajne konta. Wspomnienia, historie. Do zobaczenia na kolejnej wyprawie. Pozdrawiam wszystkich fajnych, pozytywnych ludzi.